Byłem kilka razy u pani burmistrz. Yy, umawiałem się na godzinę dwunastą, byłem przyjęty o godzinie piętnastej.
Mhm.
To były takie szybkie rozmowy, na których nie było możliwości się dogadać. Pani Bratkowska zamiast poświęcić się rozmowie, przekazać sekretarce informację, że w tym momencie rozmawia z osobą umówioną.
Mhm.
Co pięć minut odbierała rozmowy telefoniczne, przerywała.
Mhm.
Uważa, że znaczy zachowywała się tak, jakby rozmawiała z pięcioletnim dzieckiem.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Niedotrzymanie obietnic wyborczych.
Który?
E, których? Niedotrzymanie obietnic wyborczych z pierwszej kadencji, z pierwszej, e, z pierwszych wyborów w dwa tysiące siódmym roku, z trzydziestego września.
Mhm.
No, pani Bratkowska obiecała likwidację Straży Miejskiej.
Mhm.
Minęło pięć lat. Pani burmistrz zamierza kupić nowy samochód, wystawiając przetarg na siedemdziesiąt tysięcy złotych. A na stanowisko kierowni-, komendanta Straży Miejskiej e, umieściła męża pani głównej księgowej Urzędu Miejskiego.
Mhm.
Na zebraniu jeszcze wiejskim w Osieku Notecią pani burmistrz obiecała utwardzenie ulicy Kwiatowej w Osieku. Do dzisiaj nic się nie dzieje. Obieca-, obiecała rozbudowę remizy strażackiej w Wyrzysku, ale jak widać proces inwestycyjny, który rozpoczął się dwa lata temu, nadal trwa i wniosków na szybkie zakończenie brak.
Tego będzie potem więcej, będziemy dorzucać, tylko nie
Mhm.
Będziemy
chcieliśmy
Rozumiem. A tak jak wiemy, podpisali się pod tym mieszkańcy naszej gminy, tak?
uzupełniać na... Nie, nie, nie.
Ile podpisów nie?
Nie? To jest działać.
Nie, nie. My dopiero zaczynamy, złożyliśmy w tym momencie, złożyliśmy wniosek.
od teraz.
Od dnia pięć minut wcześniej
Tak.
Mhm.
Jedziemy teraz do Piły.
złożyliśmy wniosek. W tym momencie za chwilę jedziemy do Piły złożyć do komisarza wyborczego drugi taki sam wniosek zatytułowany do komisarza wyborczego.
Mhm.
Mhm.
I od tego momentu mamy sześćdziesiąt dni na zebranie dziesięć procent, yy, mamy zebranie dziesięć procent głosów uprawnionych w naszej gminie, czyli około tysiąc dwieście podpisów.
Mhm.
Jeżeli spełnimy to w ciągu sześćdziesięciu dni, komisarz wyborczy będzie musiał zarządzić przedterminowe wybo-, yy, referendum, w trakcie którego ludzie zagłosują za odwołaniem jej, bądź też nie.
Jakie, jak oceniacie szanse na zebranie tych podpisów? Tych podpisów?
Myślimy, że zbierzemy je bez problemu. Sądząc po sondach, jakie się ukazują w różnych portalach informacyjnych, widząc dziewięćdziesiąt pięć procent negatywnych wypowiedzi i dziewięćdziesiąt pięć procent,
Mhm.
dziewięćdziesięciu pięciu procent ludzi i społeczeństwu się nie podoba jej rządzenie, to więc myślę, że nie będzie z tym problemu.
Ile osób będzie zbierało?
Na chwilę obecną będziemy zbierali w piątkę.
Piątkę?
Mhm.
Jednej osoby na, niestety z nami w tym momencie nie ma, ponieważ jest w pracy, pracuje.
Mhm.
E, będziemy zbierać w piątkę. E,
Przez weekend otworzymy kilka punktów w poszczególnych miejscowościach, w sklepach. Będą to osoby, które będą e, zbierały w, w naszym imieniu te podpisy.
miały nasze upoważnienia.
Nie
A
Będą mieli...
tylko.
między innymi będziemy też zbierać w miejscach publicznych, jak na targowisku.
na rynku. Także myślę,
Na terenie całej gminy, nie tylko Wyrzysk Osiek.
Tak, tak, nie, nie tylko w Wyrzysku, nie tylko w
tak, na terenie całej gminy.
Ale też nas tutaj interesuje y, pańska rola, bo pan jako wiceburmistrz tutaj za...
Osieku.
Mhm.
Znaczy pan już nie jest
współpracował z panią burmistrz. Ale
Jako były.
wiceburmistrzem od...
jako były wiceburmistrz, tak mówię, że współpracował pan tutaj.
Ja jestem członk, członkiem grupy,
Mhm.
Mm.
która zdecydowała się e, zrobić to referendum, znaczy przystąpić do, do referendum.
Tak.
E, ja jako osoba w tej chwili już niezwiązana z urzędem, bo już rok czasu nie pracuję, e, swoje sprawy z urzędem załatwiłem przed sądem pracy w marcu.
Mhm.
E, obecnie jako mieszkaniec mam prawo zagłosować i wycofuję w tej chwili swój głos poparcia, który dałem pani burmistrz Marii Bratkowskiej dwa lata temu.
Dlaczego?
Uważam, że gmina pod jej rządami nie ma przyszłości. Jestem ojcem trójki dzieci. Jeśli moje dzieciaki mają tu zostać, to ta gmina musi naprawdę dużo, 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 dużo zacząć działać. Przede wszystkim tu nie ma pracy.
Mhm.
Nie rozwija się żadna przedsiębiorczość, nic, kompletnie. Nawet małe czy średnie przedsiębiorstwa upadają. I no, dla, dla moich dzieci i w sumie dla mnie w tej chwili yy, taki, taki tutaj powiedzmy yy, program, który prowadzi pani yy, burmistrz, yy, jest nie do akceptowania.
Mhm. Czy macie kandydata?
Nie, nie popieram żadnego kandydata, nie mamy żadnego kandydata.
Nie jesteśmy związani
Chcemy po prostu...
I również e, wśród was nie ma kandydata, tak jak już
z żadną partią.
Mhm.
Nie, wśród nas nie ma kandydata, na chwilę obecną nic o tym nie
wspominaliście, tak? Tak.
Na chwilę
wiemy.
Mhm.
obecną przynajmniej.
Eee, no jeszcze ostatni punkt. Nieumiejętne prowadzenie inwestycji.
Mhm.
Ulica pod Czubatką, głośny temat.
Mhm. Tak.
Dzisiaj akurat był szósty, te, szósty przetarg.
Ludzie... Dzisiaj był akurat szósty przetarg. Eee, jak widać, pracownicy Urzędu Miejskiego nic sobie z tego nie robią. Według mnie, nie jestem osobą, e, która pracuje na takim stanowisku, ale według mnie, jeżeli bym zobaczył dwa, trzy przetargi, które zostały unieważnione, zacząłbym działać w tym temacie.